Witam Państwa bardzo serdecznie w Krasnostawskim Rynku na Kiermaszu Świątecznym. Kiermasz organizowany jest pod patronatem burmistrza Krasnegostawu Roberta Kościuka, ale niestety pan burmistrz się rozchorował, dzisiaj go z nami nie będzie, ale przesyła Państwu gorące pozdrowienia. Kiermasz organizowany jest przez Krasnostawski Dom Kultury i tradycyjnie składa się z dwóch części. Jedną częścią jest konkurs na tradycyjne ozdoby świąteczne, a drugą właśnie jarmark świąteczny. Teraz rozdamy nagrody w konkursie Tradycyjne Ozdoby Bożonarodzeniowe. Konkurs jak zwykle cieszył się dużym powodzeniem wśród naszych twórców ludowych skupionych w Stowarzyszeniu Twórców Ludowych oraz w Klubie Twórców Ludowych działającym przy Krasnostawskim Domu Kultury. W tym roku w komisji konkursowej była pani Marta Zorska, etnolog, dyrektor Muzeum Regionalnego w Krasnymstawie oraz pan Mateusz Soroka, etnolog, pracownik Muzeum Regionalnego w Krasnymstawie oraz pani Sylwia Czapla jako sekretarz. Do konkursu w tym roku zgłosiło się 21 uczestników i oni zgłosili 19 zestawów ozdób choinkowych oraz 16 zestawów łańcuchów choinkowych. I komisja postanowiła przyznać w tym roku następujące nagrody. W kategorii tradycyjne ozdoby choinkowe wyróżnienie dla pani Joanny Wiśniewskiej. Zapraszamy. Jest z nami też pan Grzegorz Drozdalski, kierownik Wydziału Promocji Urzędu Miasta. Kolejne wyróżnienie Małgorzata Bandosz.
Tyłem, no nie, no i wiesz.
Druga nagroda w tej kategorii dla pani Marty Winiarczyk. Pani Marty nie ma. I pierwsza nagroda w kategorii tradycyjne ozdoby choinkowe dla pani Marzeny Pliszczyńskiej. Druga kategoria to są tradycyjne łańcuchy choinkowe i tutaj wyróżnienie dla pani Joanny Krzyżanowskiej.
Drugie wyróżnienie w tej kategorii pani Danuta Perestaj. Trzecia nagroda w tej kategorii pani Marzena Pliszczyńska. Druga nagroda w kategorii tradycyjne łańcuchy choinkowe dla pani Janiny Wesołowskiej. I najpiękniejsze łańcuchy choinkowe tradycyjne w naszym regionie wykonuje pani Jolanta Czwalik. Tylko dodam, że nagrody finansowe ufundował Krasnostawski Dom Kultury i pan burmistrz Robert Kościuk. Jeszcze tylko dodam parę słów od komisji, która bardzo serdecznie dziękuję za nadesłane prace. Gratuluję wszystkim uczestnikom umiejętności rękodzielniczych. W znacznej części prac pojawiały się formy tradycyjne, czyli światy oraz materiały tradycyjne, słoma, bibuła, papier. Jury wyraża nadzieję, że konkurs będzie kontynuowany w przyjętej formule. Ja się do tego dołączam, na pewno będziemy ten konkurs robili, tak samo jak konkurs wielkanocny. Jesteście Państwo bardzo ważni w tej kulturze regionalnej i bardzo się cieszymy, że Państwo tak licznie uczestniczą w tym konkursie i w ogóle w naszych działaniach, więc tym bardziej się cieszę, że Państwo są dzisiaj tak licznie. I jeszcze chcielibyśmy nagrody za udział przekazać dla osób, które brały udział w konkursie, a nie otrzymały nagród. Podziękowania dla pani Aleksandry Janeczko, dla pani Anny Ciechańskiej-Maruchy, dla pani Anny Krzyżanowskiej, dla pana Henryka Wróbla, dla pani Marty Dolewskiej, dla pani Agaty Olech, Dla pani Elżbiety Nizioł, pani Kazimiera Jasińska, pani Jadwiga Żukowska, pani Alicja Smyk, pani Janina Boroś, pani Halina Popławska i pani Maria Miszczak. To były osoby, które wzięły udział w konkursie. W związku z tym, że jesteśmy tuż przed świętami, ja chciałem serdecznie Państwu złożyć najlepsze życzenia świąteczne, dużo zdrowia, spokoju, tych świąt spędzonych w rodzinnym gronie, żeby Państwo byli szczęśliwi i radośni na co dzień i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.